Witam Was serdecznie. Z tej strony Mateusz Pruchniewicz. Jesteśmy na Piątej Alei w Nowym Jorku, na Manhattanie. Chciałbym Wam pokazać miejsce, na które czekałem bardzo, bardzo, żeby je zobaczyć. I wreszcie do niego dotarłem. Dla niektórych może wydawać się to dziwne, że sobie robię takie atrakcje, a nie inne, ale dla fana koszykówki, fana odzieży sportowej, dla mnie jest to nie lada gratka. Jest to, już Wam mówię, stanę w trochę innym miejscu, żeby ludziom nie zagradzać drogi. Jest to największy sklep sportowy firmy Nike w Nowym Jorku. Tak prezentuje się od zewnątrz. Wygląda świetnie. Jest położony w świetnym miejscu. Jak widzicie, dzisiaj sobota, duży ruch na mieście. Chociaż w tygodniu jest tak samo, tak naprawdę to jest Nowy Jork, pełno turystów. No fajnie, fajnie. Tu znaczek Nike'a, bardzo fajna elewacja budynku. Wygląda to fajnie. W takim razie wejdźmy do środka i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Dmuchawy. Wow. Wow. Sklep na wejściu robi niesamowite wrażenie. Mam nadzieję, że już widzę, że nie ma tak dużo towaru jak w N B A Store. Ki-, sklep ma kilka pięter. Nie wiem ile, chciałem go zobaczyć. Nie sprawdzałem. Ale wygląda super. Excuse me, sir, is okay for record a video here? Perfect, thank you so much. Zobaczcie. Nike na Manhattanie. Is the biggest Nike store in New York? Yeah, all right, thank you. Największy sklep Nike'a w Nowym Jorku. Patrzcie sobie, ja tam wam coś tam opowiem. Już widzę, że jest, mamy piętro minus jeden, drugie, trzecie, czwarte i piąte. Dobra, y, tak postaram się ściągnąć kurtkę w międzyczasie, bo chciałbym wam przejść się z wami po tym sklepie tak w miarę szybko, żebyście mieli pogląd. Tutaj przez szybę widać miasto. Dobra. Nie chcę za bardzo najeżdżać na ludzi kamerką.
Dział damski. Jak widzimy, nie będę się na nim skupiał za bardzo. Ja sobie akurat cenię firmę Nike dlatego, ponieważ wiadomo, to oni produkują, produkowali Jordany, buty mojego ulubionego zawodnika N B A. W ogóle firma Nike przed przyjściem do ligi Michaela Jordana już tak bardzo podupadała. Już nawet właściciel rozważał zamknięcie firmy. E, pewien z pochodzenia Włoch, teraz nie pamiętam jak on się nazywał, taki menadżer sportowy do podpisywania kontraktów, on bardzo długo urabiał rodziców Jordana i tak dalej oraz właściciela firmy. Ba-, no jest jednak dużo towaru. I w-, oraz właściciela firmy, żeby podpisał, żeby wszystkie pieniądze, jakie Nike miał na promocję zawodników, bo wiadomo, każda firma tam, jak tylko ktoś wchodzi do N B A obiecujący, to od razu chcą z nim podpisać kontrakt. Z niektórymi podpisują jeszcze zanim zaczną karierę w N B A. E, biją się o nich, ich rodzice dostają super jakieś tam gadżety typu Range, Range Rover, tak jak było na przykład w przypadku LeBrona Jamesa. I tak sobie po prostu żyją już jak pączki w maśle przed rozpoczęciem przez obiecujących zawodników kariery. Super wygląda podłoga, podoba mi się. W sklepie jest schludnie, czysto. Jest bardzo duży. Tak chcę, żebyście mieli pogląd. Ja sobie później, bo tutaj są buty mojej ulubionej marki, Jordany. Później sobie przyjdę to wszystko obejrzeć na spokojnie. Widzę, że ceny będą wysokie w porównaniu do poprzedniego sklepu, który wam pokazywałem na Brooklynie. Fajne koszulki ze statuą wolności. Tu nowe kolekcje, których jeszcze nie ma w Polsce. Jeżeli chodzi o koszulki. Tu mamy jakieś Nike Expert Studio, nie wiem o co tu chodzi. Zaraz zobaczymy. Kończąc myśl, e, temu z pochodzenia Włochowi, który później, później też podpisał w ogóle jakiegoś takiego super zawodnika tam urobił, ale nie pamiętam którego. Teraz jestem skupiony na tym nagrywaniu, żebyście jak najlepiej to wszystko widzieli. E, no i Nike przeznaczył całą, całą kasę, którą mieli, wpakowali, poszli na całość, zaryzykowali.
I podpisali w tamtym sezonie, kiedy Michael Jordan rozpoczynał karierę w N B A, tylko jego, całe pieniądze zainwestowali w jego postać i bardzo, bardzo im się to opłaciło. Po tym jak Michael zaczął robić swoje na boisku, a nie został przecież wybrany z numerem jeden w drafcie, także Nike zrobiło wtedy pięknie, bardzo dobrą robotę. Proszę, można sobie usiąść. Buciki sobie stoją. Aha, tutaj można sobie zrobić tak zwany custom, czyli o proszę. Można sobie zrobić koszulkę Nike'a tak jak się chce, zrobić jakiś wzór. Na butach pewnie tak samo. Oni to wszystko robią tutaj na miejscu. Oto maszyny tych rzeczy. Tutaj właśnie widać, ziomki czekają, żeby odebrać produkt. Pan tutaj przykleja. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale nie wiem, jak długo będziemy na to czekać, więc nie będziemy czekali. Fajnie tu siatka, widać piętra niżej, wszystkie, nie, jedno piętro niżej. Bardzo fajnie, bardzo fajny sklep. Coś mamy i mamy na... Zobaczymy, jeszcze jest minus jeden, więc pojedziemy na minus jeden, wzywam windę, a nie, już ktoś nadusił. Poczekamy chwilę. Tutaj nowa kolekcja Paris Jordana. Ja, marka Jordan w ze-, w zeszłym sezonie podpisała kontrakt z drużyną Paris Saint-Germain. Z Paryża oczywiście. Widok ze sklepu jest fajny. Widać też kawałek tej katedry tutaj. Przyjechała winda. Pojadę tą, która jest pusta. Nie, nie jest pusta, jest to jakaś dziewczyna, ale tak. Jedziemy na minus jeden. Tak wygląda winda w sklepie Nike. Nic ciekawego, jak każda inna winda. Ale chcę, żeby filmik był w całości, dlatego na spokojnie pokażę Wam. Chwilę się ponudzicie najwyżej. Tu Wam może pokażę boczkiem gościa, który stoi o... W uszach ma oczywiście słuchawki od, od iPhone'a bezprzewodowe, jak tutaj połowa ludzi. Po prostu. O kurczę. Fajnie tutaj. Podoba mi się. Nowa kolekcja z bluzy Jordan.
Sklep jest bardzo fajnie zrobiony. Z zewnątrz, ja kiedy patrzyłem na jego zdjęcia, wydawał mi się większy i wydawało mi się, że to jest osobny budynek. Zupełnie, że wybudowali, ale nie zrobili taką przybudówkę. Po prostu do jakiegoś innego budynku, tak jak widzieliście z zewnątrz. Tutaj mamy Forsy stare. Tutaj mamy Air Maxy. No i tak to wygląda. Fajny w ogóle, zobaczcie ścianę, wygląda rewelacyjnie, świetnie to zrobili. Pokażę wam, jak wygląda z bliska. Jest tu wszędzie napis Just Do It, New York City, Nike, Speed Shop. Wszystko tutaj jest właśnie w takim klimacie. No i tyle. Dzięki, jeżeli wam się podobało i jeżeli obejrzeliście. Do zobaczenia na następnym filmiku. Ja sobie teraz tutaj tak pochodzę i sobie wszystko pooglądam, jak to, ile co kosztuje, bo w sumie wam nie pokazałem, ale wtedy filmik by był długi, ale kosztuje dużo na pewno. Więcej niż w normalnych sklepach. Mia- macie wgląd, ile kosztowała koszulka. Zaraz, zaraz wam pokażę, ile tu kosztuje taka koszulka. Nie ma cen. Za darmo. Ale dobra, mniejsza z tym. Fajnie, jeżeli wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na następnym filmiku.